Ekipa Omega jedzie bardzo dobrze w tym wyścigu. Wczoraj mieliście trzeciego Boonena na mecie. Ty i Michał Kwiatkowski jesteście bardzo wysoko w klasyfikacji generalnej i pojawia się pytanie, jaki tak naprawdę macie w tej chwili plan? Na kogo będziecie jechać i jakie są główne cele zespołu?
Wciąż chcemy wygrać etap i to jest cel generalny. Michał jest drugi w klasyfikacji generalnej, więc pozostaje naszym liderem i myślę, że dzisiaj jest taki etap, żeby spróbować właśnie wygrać etap i nie stracić na pewno w generalce. Tom jest na tyle mocny, że myślę, że może tu się pokusić o zwycięstwo, a wtedy w Bukowinie już pojedziemy tylko i wyłącznie na Michała, żeby on wygrał generalkę.
No, ty w Bukowinie rok temu pokazałeś, że dobrze ci idzie na tych podjazdach i no, powiedz, czy nie widzisz też szansy dla siebie, mimo tego, że Michał Kwiatkowski jest o 6 sekund szybszy w tej chwili w generalce.
No ja pozostaję jakby w obwodzie, nie mogę tutaj stracić, chcę mu pomóc, ale tak na razie nie na tyle może, żeby stracić swoją szansę, bo później w tej finałowej rozgrywce mogę się jeszcze przydać i myślę, że warto utrzymywać tą pozycję moją w generalce.
A powiedz, jak to wygląda z perspektywą olimpiady, która się zbliża? Mówię o ryzyku, strachu przed kontuzjami.
No, ryzyko jest duże, tak jak wczoraj widzieliśmy, ale no nie ma innej możliwości. Trzeba się przygotowywać na wyścigach, a na wyścigach zawsze jest niebezpieczniej. Myślę, że nie ma co o tym myśleć za dużo, tylko trzeba robić swoje, a można powiedzieć, że życie pokaże, jak to będzie, ale na pewno nikt tutaj nie jadę z jakimś strachem, że coś może mnie wyeliminować, chociaż czasami ta myśl przechodzi też przez głowę.
Czyli pomagasz Michałowi, dzisiaj jedziecie na Boonena lub na kogoś innego, ale najprawdopodobniej na Boonena. Twoje osobiste cele w takim razie na ten wyścig?
Ja wciąż chciałbym wygrać etap, także mówię, gdzieś tam atak z drugiej linii to nie jest nic złego. Na razie mówię, poczekamy na rozwój sytuacji, trzeba tą taktykę dostosować do tego, co się będzie działo.
Widziałeś już zawodników, mieliście pierwszy górski etap, więc możesz coś powiedzieć o rywalach. Jak widzisz swoje szanse pod kątem ewentualnej wygranej etapowej?
No myślę, że tu wszyscy są w naszym zasięgu. To nie jest tak, że musimy się kogoś obawiać i myślę, że ten pierwszy etap z Orlinkiem pokazał, że można ten wyścig wygrać. Z pewnością Michał jest mocniejszy ode mnie i ma większe szanse, ale swoich też bym tutaj nie przekreślał, także dobrze, że jest nas teraz dwóch i możemy jakoś rozegrać to i każdy sobie ufa, także to też jest ważne.